Dzień dobry. Dzisiaj inaczej, ze spławiczkiem. Jest już późno, wieczór. Mam jakieś 2 godzinki. Może posiedzę trochę po zmroku. Spróbuję złowić coś ciekawego. Myślę, że w 2 godziny może się uda jakiegoś linka tutaj znęcić. To jest mój cel numer 1. A wiemy, jak na Mazurach jest z linem. Nie jest łatwo. Ale to nic. Mam mało czasu, więc od razu biorę się za robotę. Zanęta już rozrobiona. Zaraz będę nęcił. Będę łowił na dwie wędki, bat siódemka, wyrzutówka i zobaczymy, co będzie. No to ja działam. Spławiczki zarzucone. Próbuję zanęcić. Jako że mam mało czasu... A, nie trafiłem. Jako że mam mało czasu, to nie zbijam mocno kul. Może szybciej się zanęta rozejdzie. Dzięki czemu mam nadzieję, że podejdzie ten linek. W zasadzie, nawet jeżeli podejdą płocie, to będę zadowolony. Godzinkę się pobawić. Też będzie fajnie. No i czekamy, czy coś będzie. No, jest pierwsze branie na wyrzutówce. Ale to jakaś drobna ryba. I pusty haczyk. Dzisiaj wędkuję tylko na kukurydzę. Nie dlatego, że jest tutaj taka masa drobnicy, chociaż jest krasnopiórki, płotki, krąpik, drobny leszczyk, jest tego mnóstwo. Ale dlatego, że zwyczajnie nie zabrałem. Wziąłem ze sobą tylko kukurydzę.
Branie na drugiej wędce. Próbuję jechać. Cóż to jest? Piękna wzdręga. Proszę zobaczyć. Bardzo ładna rybka. Chyba będzie kolejna krasnopiórka. Tak. Tym razem mniejsza. Ale też bardzo fajna. No, piękne branie. O, jest coś ładnego. Naprawdę ładnego. Czyżby linek od razu? No i chyba to jest karaś jednak. Tak, piękny karaś. Czy linek? Ajajajaj.
Jednak to jest linek. Około 45 minut mojego siedzenia tutaj, co prawda ze zmrokiem. Linek nie jest duży, jest wymiarowy. Proszę zobaczyć. Piękna rybka. Myślę, że około 80 deko może ma coś takiego. Na dwa ziarenka kukurydzy. Ładnie zapięty. Taki w okolicach kilograma. Bardzo ładna rybka. Linek wypięty. Piękna ryba. No proszę. Piękna rybka. Tylko że ma mnóstwo śluzu. Dwa ziarenka kukurydzy. Nie wiem, ile jeszcze posiedzę. Muszę jutro wcześniej wstać. Ale aż szkoda, jak po tak krótkim czasie od razu taki fajny linek wchodzi. To w nocy mogłoby być naprawdę ciekawie. No tutaj jest poplątane. Albo krasnopiórka brała, albo przy zarzucaniu. No wybranie. Aj, było coś fajnego. Uuuu. Jedno wędko się bawi, a na bata odjazd. Potężny odjazd. Co tu się wyprawia? Ja muszę jutro wcześniej wstać. Też będzie lin. Tak, to jest lin. Ładny grubasek. Myślę, że ponad kilo. Próbuję się owinąć ogrążel. Już się owinął.
No, wyszedł. Wyszedł, wyszedł, wyszedł. Tania zanęta, jedna z najtańszych, marcepan. Do tego dodałem pół puszki kukurydzy. I jest trzecia ładna ryba. Był lin, którego widzieliście Państwo. Ten, którego teraz holuję na bata. I jeszcze jedna ryba, prawdopodobnie też lin. Na wyrzutówce zerwał mi hak. Jest większy. No, porównywalny. Godzina wędkowania. Trzy piękne ryby. Piękna ryba. Ładnie zapięty. I znowu dwa ziarenka kukurydzy. Dopóki jeszcze widzę jako tako spławiczek, zostaję przy jednej wędce, tylko przy bacie, bo na bata jest dużo lepsza frajda wyciągać takie ryby. Tamte już nie będę robił, nie będę wiązał tego haczyka, bo to szkoda czasu. I jeszcze posiedzę jakieś 15 minut. Ale już mnie boli, że nie mogę przesiedzieć całej nocy. No niestety, jest już ciemno. Ja nie mam świetlików, w zasadzie nie widzę spławika. Muszę kończyć. Jestem na siebie wściekły. Nie wziąłem świetlików, nie wziąłem robaków. Mam tylko latarkę czołówkę, a to w zasadzie przy spławiku to jest niewskazane. A w krótkim czasie, dosłownie w półtorej godzinki, nawet niecałe, miałem trzy piękne brania. Dwa liny wyciągnięte, jeden zerwany zestaw. Nie wiem, tam prawdopodobnie coś z moim wiązaniem wyszło nie tak, bo 16 żyłka nie powinna tak strzelić. A miałem właśnie 16 na przyponie. Dobra, dzięki za oglądanie i do następnego.